Siemanejro, dzisiaj mamy takie zadanie do rozklepania. Miary kątów trójkąta tworzą ciąg arytmetyczny o różnicy 30 stopni. Najmniejszy kąt tego trójkąta ma miarę, czyli tutaj sobie nazwiemy alfa, a może nie, nazwiemy sobie beta, żeby, albo nie, delta sobie nazwię, żeby inne literki też. Tu będzie delta plus 30, bo jest taka różnica. Już tam wyjadę trochę, a tu będzie delta plus 60, bo 30 większa niż ten tutaj. Czyli jak sumujemy wszystko, całą miarę tych trzech kątów, to 180 stopni to jest suma miarów kątów w trójkącie. To mamy 3 delcisławy, czyli 3 te delty, plus 30 plus 60 to jest plus 90. No to, żeby policzyć tą delcisława, obustronnie odejmujemy po 90. 180 minus 90 jest 90. A to całe równanie 90 nam się zredukują i zostaną 3 delty. No i żeby deltę policzyć, dzielimy na 3. 90 na 3 jest 30. No i 3 delta na 3 to jest delta. No i w ten sposób mamy najmniejszy kąt. Dlaczego jest on najmniejszy? Ano dlatego jest, kochani, najmniejszy, bo ten będzie miał 30 plus 30 60, a ten będzie miał 90. Tyle. W tym odcinku tyle. Dziękuję za oglądanie do końca i jeżeli zrozumieliście cokolwiek z tego odcinka, zapraszam do udostępniania go u siebie na Facebooku, Instagramie albo TikToku. Pozdrawiam Was ciepło, do zobaczenia! Yo! Jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!